Ciche serce na każdy dzień. Służenie miłości mojej to przede wszystkim wnoszenie miłości w swoje najbliższe środowisko. Nie można z miłością iść dalej, pominąwszy to, co najbliżej. Trzeba przyjmować takie warunki, jakie są, jakie dałem, i przemieniać je moją miłością. Prosić o to, ofiarować mi to wszystko i swój trud i dochować wierności. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.